Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to pięćset siedemdziesiąty trzeci odcinek podcastu B S S bez tajemnic. Nagrywam go dla Was już od ponad dwóch lat i nie ukrywam, że sprawia mi to wielką przyjemność i zakładam, że Wam również sprawia on przyjemność, kiedy go słuchacie. Przynajmniej tak mówią statystyki, które codziennie pną się w górę. Ogromne podziękowania już na dzień dobry za to, że jesteście razem z tym podcastem, ale dzisiaj mam znacznie większe podziękowania. A mianowicie podziękowania mam dla wszystkich tych organizacji i wszystkich tych osób, z którymi związana jest moja firma Pro Progressio od ponad dziewięciu lat. Tak, tytuł tego dzisiejszego podcastu to dziewięć lat i to nic więcej, nic mniej jak dziewiąte urodziny Pro Progressio. Był dzień dwunastego grudnia dwa tysiące dwunastego roku, godzina dwunasta dwanaście. O tej porze został podpisany akt notarialny powołujący do życia Fundację Pro Progressio. Od tego czasu dużo się zmieniło. Fundacja zaczęła rozwijać polski rynek sektora nowoczesnych usług dla biznesu i zaczęła kończyć swoją misję. Ta misja jest kontynuowana przez Pro Progressio jako spółkę, jako organizację, która kontynuuje wizję i misję postawioną przed fundacją, ale teraz wychodzi na znacznie szersze drogi. Ten proces zmiany trwa już od około dwóch lat, no i zaczyna dobiegać do takiego etapu, gdzie to wszystkie stery, wszystkie inicjatywy i wszystkie działania będzie realizowała już spółka Pro Progressio, a nie fundacja, która dała ku temu wszystkie możliwe podwaliny. Jaka jest wizja, jaki był cel działania i powstania Pro Progressio? No cóż, zacytuję Wam to, co mamy umieszczone na naszej stronie internetowej. Wizja Pro Progressio to: dążymy do tego, by być najbardziej kompleksową i innowacyjną instytucją otoczenia biznesu. Wielkie słowa? Być może, ale za słowami muszą iść konkretne czyny. No i my te czyny przez dziewięć lat wdrażaliśmy w życie. Myślę, że warto by było, abyśmy spędzili kolejnych kilka minut, a ja Wam w tym czasie opowiem, cóż to za czyny zostały zrobione i dlaczego. Wydaje mi się, że samo dążenie do tego, by być najbardziej kompleksową i innowacyjną instytucją otoczenia biznesu, nie jest tylko hasłem, ale jest potwierdzeniem w szeregu różnych działań. Ten pomysł, tak jak powiedziałem, powstał w roku dwa tysiące dwunastym, no i od razu nabrał gigantycznego tempa. Te dziewięć lat, które mamy już za sobą, to dziewięć lat mediów. Media tak naprawdę mają nieco więcej niż dziewięć lat, gdyż powstały już w naszych głowach wcześniej, ale nie wiedzieliśmy, jak nimi dokładnie kierować. I dopiero wejście pod skrzydła Pro Progressio rozwinęło media, którymi zarządzamy od tylu już lat. Cóż to za media? Na początku były to Outsourcing Portal jako witryna internetowa oraz Outsourcing and More jako dwumiesięcznik. Tak, pamiętam te pierwsze wydania magazynu Outsourcing and More, które były dwustronne. Z jednej strony czytało się je po polsku, z drugiej po angielsku i obie wersje językowe spotykały się w środku. Hm. Taka kiedyś była moda, tak kiedyś się to robiło, ale zmieniał się czas, zmieniały się realia rynkowe i zwiększała się również zawartość kontentowa, czyli ta merytoryczna samego magazynu i w pewnym momencie magazyn dostał już oddzielne dwie wersje językowe. Tak, oddzielnie zaczęły być wydawane wersja polska i oddzielnie wersja angielska. No i teraz dochodzimy do tego, co nowego wniosła spółka Pro Progressio do tej treści mediowej, a mianowicie po dziewięciu latach nadawania, nadawania i realizowania misji mediowej w ramach Outsourcing Portal i Outsourcing and More przyszła duża, duża zmiana i oba media zyskały nowy tytuł. Tym nowym tytułem jest Focus on Business i zarówno strona internetowa dostępna pod adresem focus on business kropka e u, jak i dwumiesięcznik dokładnie pod tą samą nazwą Focus on Business zaczęły poruszać znacznie szerszą tematykę niż tylko ta tytułowa, outsourcingowa, która towarzyszyła nam na początku. To już w tej chwili jesteśmy na takim etapie, gdzie temat bardzo szerokiego biznesu, ale tego biznesu kierowanego do biznesu, czyli w relacjach B dwa B, towarzyszy nam na stronach internetowych i drukowanych mediów, jakimi są Focus on Business. Także dziewięć lat mediów za nami i plany, które mamy na kolejne miesiące i kolejne lata są dosyć ambitne. Mogę Wam już w tej chwili zdradzić, że najbliższe dwa numery, czyli ten styczniowy i marcowy, są praktycznie już całkowicie zarezerwowane, jeśli chodzi o publikację treści. A warto wspomnieć, że magazyn ten jest drukowany w trzech tysiącach egzemplarzy, ma stałych blisko półtora tysiąca subskrybentów biznesowych, nie mówiąc już o zasięgu internetowym, który dochodzi do dwustu tysięcy odbiorców, czytelników nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Tak, to jest taka historia mediowa, która nam towarzyszyła przez te dziewięć lat. No ale Pro Progressio nie zajmuje się tylko mediami. To, że zaczęliśmy od obszaru mediowego, to jedno, ale stwierdziliśmy, że w tym samym czasie warto jest się przyglądać rynkowi, badać go i analizować. Efektem tego jest stworzenie kilkudziesięciu już raportów z serii Focus On. Tak, te raporty to była taka świeżość na polskim rynku. Nie były to raporty komercyjne i nadal nie są. Ich zasadą jest, ich celem jest pokazywanie konkretnych danych dotyczących otoczenia biznesowego polskich miast. To w raportach Focus On, które są produkowane w wersji polskiej i angielskiej i są dostępne za darmo, możecie dostać na bieżąco informacje o tym, jak wygląda otoczenie biznesu w polskich miastach.
Jak wygląda to otoczenie z perspektywy edukacyjnej, jak wygląda z perspektywy nieruchomościowej, kto z biznesu, tego nowoczesnego biznesu jest obecny w danym mieście i szereg innych informacji. Raporty te nie dość, że są dostępne na stronach Pro Progressio, to znajdziecie je także na stronach internetowych Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu. Tak, tak, lubimy wspierać w informowaniu o tym, co dzieje się w Polsce i w polskich miastach, no a te dane również przypadły do gustu Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu, z którą mamy przyjemność od wielu, wielu lat współpracować i łączą nas różne projekty, różne inicjatywy, wspieramy się nawzajem. Raporty Focus On to nie jedyny wynik naszych badań i analiz rynku. Oczywiście lubimy też sektor nieruchomościowy. Ten nieruchomościowy w odniesieniu do biur, do przestrzeni biurowych. I tak, na przestrzeni ostatnich dziewięciu lat powstało kilka raportów, które dotyczą konkretnie biur dla sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Na początku ruszaliśmy tylko temat wielkich budynków biurowych oraz tego, jak wyglądają czynsze, najmy i tym podobne rzeczy, ale rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dał kolejny oddech temuż projektowi. No i tutaj zaczęliśmy rozwijać również raporty pokazujące nie tylko dostępność budynków biurowych jako takich, ale na przykład również przestrzeni serwisowanych, przestrzeni coworkingowych. Do tego uzupełniliśmy te dane przykładowymi aranżacjami tego, w jaki sposób można sobie przestrzeń biurową przygotować, czy też nawet wskazaliśmy drogę do konkretnych showroomów firm meblarskich, gdzie dobre meble, jakościowe meble można sobie kupić i zagospodarować nimi przestrzeń biurową. To jeszcze nie koniec tego elementu badawczego, bo warto wspomnieć, że od kilku lat prowadzimy również na bieżąco stronę internetową, która nazywa się b s s index kropka com. To w ramach tej inicjatywy wspólnie z Polską Agencją Inwestycji i Handlu zbieramy na bieżąco informacje, kto nowy pojawił się w sektorze usług dla biznesu w Polsce, w polskich miastach i zamieszczamy te informacje w indeksie, dzięki czemu co miesiąc możecie zobaczyć, ile nowych inwestycji w polskich miastach się pojawiło. Tak, co miesiąc wykonujemy szereg telefonów i sprawdzamy z centrami obsługi inwestora w polskich miastach, jak również z agencjami rozwoju regionalnego, kto nowy pojawił się na ich terenie. I te wszystkie dane skumulowane prezentujemy na wykresach prezentowanych na stronie b s s index kropka com. Lubimy takie rzeczy robić. Wiemy, że jest to czasochłonne, ale wartość, jaką daje B S S Index, no jest absolutnie nieoceniona, dzięki czemu widzimy faktyczny wzrost i rozwój sektora usług dla biznesu w Polsce.
Te ostatnie dziewięć lat to także dziewięć lat wydarzeń. Zaczynaliśmy, pamiętam, na samym początku śniadaniami biznesowymi. To były bardzo kameralne wydarzenia. Czasami gromadziły po kilkanaście, dosłownie dwanaście, piętnaście osób, ale za to fascynowały nas tematy, które były tam poruszane. To były zawsze fajne, angażujące spotkania. Od śniadań się zaczęło, a w tej chwili w ciągu dziewięciu lat rozwinęliśmy duży cykl konferencji pod nazwą B S S Tour. B S S Tour to cztery, pięć, czasami sześć eventów w ciągu roku realizowanych w różnych polskich miastach, gdzie poruszane są różne tematy związane z usługami, ale nie tylko z usługami biznesowymi. Czasami dotykamy tematów takich jak szczęście w pracy czy employer branding, a czasami bardzo takich twardych typu na przykład robotyzacja w sektorze finansowym. Jeżeli wejdziecie sobie na stronę internetową B S S Touru, to zobaczycie, jak różne informacje są przekazywane w ramach tegoż cyklu eventów. Ten cykl bardzo nam się podoba i będziemy go oczywiście kontynuowali także w kolejnych latach. Na rok dwa tysiące dwudziesty drugi mamy w planach zrealizowanie co najmniej czterech konferencji w ramach cyklu B S S Tour. B S S Tour to jedno, natomiast raz do roku robimy taki kombajn wydarzeń. Mamy tam dwa bardzo istotne dla nas wydarzenia. Jednym jest B S S Forum, a drugim jest Gala Outsourcing Stars. To są nasze flagowe wydarzenia, które realizujemy od kilku lat i które gromadzą ogromną społeczność międzynarodową. Na B S S Forum zawsze realizujemy trzy ścieżki tematyczne. Jedną jest ścieżka biznesowa, drugą otoczenia biznesu, a trzecią H R-owa. I to tutaj eksperci z Polski, Europy i świata przyjeżdżają i dzielą się najlepszymi praktykami w odniesieniu do tego, w jaki sposób biznes może i powinien się rozwijać. To tutaj analizowane są trendy, to tutaj radzimy sobie z pewnymi wyzwaniami, które stawiane są przed branżą i to tutaj odbywa się ogromny networking. A gala? No cóż, wejdźcie sobie na YouTube'a i wpiszcie Outsourcing Stars Gala i zobaczcie, jakież to są wydarzenia. To są wydarzenia pełne networkingu. To tutaj zawierane są kontrakty warte miliony i to tutaj spotyka się społeczność biznesowa znowu nie tylko z Polski, ale także Europy i świata. I to tutaj odbywa się finał konkursu Outsourcing Stars, jedynego niekomercyjnego konkursu dla sektora outsourcingu w Polsce, w ramach którego firmy nie są nagradzane za to, ile mają kasy na koncie, tylko jak szybko i jak dynamicznie rozwijają się w ramach swoich obszarów kompetencyjnych. Tak właśnie są realizowane gale Outsourcing Stars i tutaj już teraz mogę Wam powiedzieć, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi przyniesie nam kolejną taką galę w nieco jeszcze innej aranżacji niż miało to miejsce do tej pory. Rok dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy To był też taki przełom u nas, no i zastanowienie się, co tu zrobić jeszcze w ramach wydarzeń. W związku z czym w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym uruchomiliśmy cykl webinarów, ale te webinary to już kierowane są tylko i wyłącznie do członków klubu Pro Progressio. Stwierdziliśmy, że chcemy dzielić się wiedzą, chcemy tą wiedzę dostarczać bardzo kompleksową i bardzo ciekawą, ale dla tej grupy organizacji i firm, które ufają nam i wiążą się z nami na dłuższy okres czasu. No to skoro dotykam tematu klubu Pro Progressio, to warto Wam powiedzieć, że ten klub również ma już dziewięć lat. I teraz na przestrzeni tego całego okresu zgromadził on ponad sto różnych organizacji, profesjonalnych przedsiębiorstw, ale także i instytucji otoczenia sektora nowoczesnych usług dla biznesu, które mamy przyjemność w naszym ekosystemie trzymać, rozwijać, edukować, łączyć i wspierać na różnych polach. Te dziewięć lat klubu to jest promocja organizacji, które w nim są zrzeszone. Te dziewięć lat klubu to jest doradztwo tymże organizacjom, w jaki sposób dobrze się komunikować, w jaki sposób rozwija się sektor nowoczesnych usług dla biznesu w Polsce i w Europie i na świecie oraz takie też doradztwo w informacjach, co, gdzie i jak się dzieje. Oprócz tego dziewięć lat klubu Pro Progressio to oczywiście naturalny networking. To, co w klubie jest realizowane przez cały ten czas, to łączenia firm między sobą, to przedstawianie sobie działalności różnych firm po to, żeby było to dla wszystkich jasne, co, kto i jak robi i dlaczego warto z tymi firmami współpracować. No i te dziewięć lat klubu to również edukacja, którą szerzymy na rynku wraz z samymi członkami klubu, gdyż to członkowie klubu najczęściej są prelegentami podczas chociażby śniadań biznesowych, webinarów czy też konferencji z cyklu B S S Tour czy B S S Forum, o których Wam już wcześniej powiedziałem. Wchodzimy w dziesiąty rok. Dziesiąty rok to zawsze ważny rok. Zamknięcie pierwszej dekady dla każdej organizacji to taki dowód, że to, co się robiło do tej pory, rzeczywiście ma sens, że to rzeczywiście był dobry pomysł, dobry kierunek, dobra wizja dla biznesu, więc ma się głód na więcej i my również mamy głód na więcej inicjatyw w ramach Pro Progressio. Będziemy kontynuowali oczywiście wszystkie dotychczasowe działania. Będą kolejne raporty Focus On, będzie kontynuacja rozwoju mediów, jakimi są Focus on Business i to nie tylko w obszarze zwykłego tekstu, ale także materiałów wideo oraz audio. Tak samo będziemy kontynuowali również wyjście nasze za granicę. Tak, już do tej pory współpracujemy z kilkoma międzynarodowymi organizacjami z sektora usług dla biznesu na terenie Kolumbii, Stanów Zjednoczonych, Kanady, Wielkiej Brytanii, Niemiec, Ukrainy, Gruzji, czy też nawet Egiptu czy R P A.
no to będziemy chcieli tą misję naszą dalej rozwijać i kontynuować i zacieśniać nasze relacje z partnerami międzynarodowymi. Usługi biznesowe nie mają granic, działają na całym świecie, w związku z czym chcemy mieć dobre relacje z instytucjami, które zajmują się tą branżą na całym świecie. Będziemy również uruchamiali kilka nowych inicjatyw, ale o tym nie będę dzisiaj mówił. To zostawię Wam w pewnym takim znaku zapytania, cóż takiego chodzi po głowach w Pro Progressio. Zobaczymy, czy uda nam się Was po raz kolejny zaskoczyć, bo do tej pory różnymi inicjatywami Was zaskakiwaliśmy. Tą jedną rzeczą, którą ja sam realizuję na co dzień i która mi sprawia ogromną przyjemność, tak jakby w nieco lekkim nurcie pobocznym do samego Pro Progressio, to jest właśnie ten podcast, który tutaj słuchacie, czyli podcast B S S bez tajemnic. Jest jeszcze drugi, Good Morning B S S World. Ten nagrywam w języku angielskim, ale podcasty te nigdy by nie powstały, gdyby nie znajomości, gdyby nie relacje i gdyby nie wiedza, którą dysponuje Pro Progressio jako taka. Ja mam przyjemność sobie pogadać do Was, Wy macie możliwość mnie wysłuchania, ale wiedza za tym wszystkim, informacje za tym wszystkim, które stoją, są właśnie czerpane z różnych pól działalności Pro Progressio. Hmm. No dobrze, no to co nam zostało na ten dziesiąty rok? Powiem Wam tak, że będziemy mieli jeszcze nowy wymiar naszych dorocznych wydarzeń, czyli możecie się spodziewać, że B S S Forum i Gala Outsourcing Stars zmieni nieco swój kształt. To wydarzenie ewoluuje i to myślę, że ewoluuje w skali makro. Jeżeli do tej pory widzieliście, jak te wydarzenia wyglądają i one Wam się podobały, to jestem ciekaw, jak zareagujecie na nasz nowy pomysł, który będziemy realizowali już w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Jaki on będzie? O tym powiem Wam już niebawem i zakładam, że pewnie poświęcę temu zupełnie jeden pełny cały odcinek podcastu B S S bez tajemnic. No dobra, to taki był ten pięćset siedemdziesiąty trzeci odcinek podcastu B S S bez tajemnic o dziewięciu latach Pro Progressio. Ogromne podziękowania dla wszystkich członków klubu Pro Progressio, którzy są z nami od wielu, wielu lat. A muszę Wam powiedzieć, że część z tych firm jest od samego początku. Tak, od pierwszego dnia, kiedy uruchomiliśmy klub, mamy część organizacji, które nam wtedy zaufały i nadal ufają. Na przestrzeni lat część firm przychodziła, część firm odchodziła, ale zdecydowana większość z nami zostaje. Ponad sto organizacji. Ogromne, ogromne podziękowania płyną w Waszą stronę. A jeżeli Wy, moi drodzy mili słuchacze, nie jesteście jeszcze członkami klubu Pro Progressio, mam tutaj na myśli oczywiście Wasze firmy, i zastanawiacie się, czy wejść, czy nie wejść, czy nie wejść do naszej społeczności, to oczywiście zachęcam Was do tego, abyście weszli sobie na stronę klub kropka pro progressio kropka p l i zobaczyli, po pierwsze, kto u nas jest, a po drugie, co takiego robimy dla firm. No i mam tutaj jedną taką informację, która no nie do końca sprawia mi przyjemność, że muszę się nią podzielić, ale muszę. Jesteśmy świadkami dosyć dużej inflacji, która idzie nam w kraju, a to oznacza, że z pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku składka członkowska będzie rosła w górę. Tak, będziemy musieli ją nieco podnieść. W tej chwili wynosi ona piętnaście tysięcy złotych za rok, natomiast od nowego roku będzie to składka na poziomie osiemnastu tysięcy. Natomiast wszystkie firmy, które zdecydują się jeszcze do końca tego roku dołączyć do klubu, będą mogły skorzystać ze stawki, która obowiązuje w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Zastanawiacie się, czy dołączyć do klubu? Myślę, że to jest jeden z powodów, który może tym pokierować. Ale oczywiście pieniądze to nie wszystko. Przede wszystkim popatrzcie na to, co my takiego dla sektora nowoczesnych usług dla biznesu realizujemy. I jeżeli tylko to, co robimy, te nasze działania wpisują się w waszą wizję, misję, czy też cel działalności waszych firm, to serdecznie zapraszam. Napiszcie do mnie, mój adres to wiktor kropka doktor małpa pro progressio przez dwa s kropka p l lub znajdźmy się na LinkedInie, a ja z przyjemnością przekażę Wam znacznie więcej informacji. Kończymy na dziś. Podziękowania dla Was oraz dla patronów tego podcastu. Moimi patronami są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński oraz Szymon Kryczka. Te cztery osoby wspierają rozwój podcastu na platformie, jaką jest patronite kropka p l. Jeszcze raz dziękuję, ukłony w Waszą stronę i miłego dnia Wam życzę. Na razie, cześć!